Najpierw omówię, jak przygotować dysk twardy komputera do instalacji jednego systemu operacyjnego, to jest Linuxa. Niestety na moim filmie nie widać opisów na przyciskach. Pierwszy od lewej to dodaj, edytuj, zmień rozmiar, usuń oraz zaawansowane. Najpierw usuniemy wszystkie partycje. Robimy to, zaznaczając pozycję na górnej liście oraz klikając usuń. Teraz odpowiednio podzielimy dysk. Klikamy dodaj. Dysk twardy może posiadać tylko 4 partycje podstawowe. Możesz jednak zamiast tego utworzyć partycję rozszerzoną. Pozwoli Ci ona na utworzenie w niej dodatkowych partycji logicznych. Jest to przydatne, jeśli chcesz utworzyć oddzielną partycję dla dokumentów, oddzielną dla kolekcji muzyki i tym podobne. Dysk podzielę według następującego schematu. Jedna partycja podstawowa o rozmiarze 8 GB na dokumenty oraz partycja rozszerzona, w której będą znajdować się dwie partycje logiczne, które wykorzystamy do zainstalowania systemu Linux. Wybieram partycja podstawowa oraz klikam dalej. Jej rozmiar ustawiam na 8 GB. Partycję sformatuję systemem plików ext4. W miejscu punkt montowania wpisuję slash media slash pliki. Teraz podzielę dysk dla systemu Linux. Klikam Dodaj oraz wybieram partycja rozszerzona. Ustawiam na maksymalna wielkość.
Ponownie klikam Dodaj, aby utworzyć partycje logiczne. Najpierw utworzymy partycję swap. Swap jest partycją wymiany, która służy do tymczasowego przechowywania danych w sytuacji, gdy ich ilość przekracza ilość wolnej pamięci RAM. Jej wielkość powinna być określona w zależności od wielkości fizycznie dostępnej w komputerze pamięci RAM. Przeważnie jest ona dwa razy większa. Przy większej ilości pamięci RAM zakładanie partycji wymiany nie jest konieczne. W naszym wypadku utworzymy partycję 900 MB. Z listy System plików wybieram Swap. Następnie utworzymy główną partycję systemu Linux. Klikamy Dodaj. Wybieramy maksymalna wielkość. System plików ustawiam na ext4. Jako punkt montowania wybieram slash, czyli główną partycję systemu Linux. Klikamy Zakończ. Partycjonowanie dysku pod kątem dwóch systemów operacyjnych jest bardzo podobne. Aby zainstalować openSUSE bez usuwania systemu Windows, będziemy musieli zmniejszyć partycję Windows, a następnie wykorzystać uwolnione miejsce do zainstalowania openSUSE. Najpierw należy jednak w systemie Windows wykonać następujące czynności. Uruchomić program ScanDisk oraz uruchomić program Defrag. Partycję Windows można poznać po jej typie. Najczęściej jest ona oznaczona jako NTFS lub FAT.
W tym wypadku miejsce na dysku jest całkowicie przeznaczone dla systemu Windows. Zaznaczamy tą partycję oraz klikamy Zmień rozmiar. Systemowi Windows zostawiamy 8 GB wolnego miejsca. Tak jak ostatnio przygotujemy dysk do zainstalowania systemu Linux. Klikamy Dodaj. Ponownie wybieram partycję rozszerzoną. Zaznaczam maksymalna wielkość oraz klikam Zakończ. Teraz utworzę dwie partycje logiczne, które posłużą do zainstalowania systemu Linux. Aby mieć dostęp do plików na partycji Windows, zmienię punkt montowania tej partycji. Zaznaczam partycję Windows oraz klikam Edytuj. Wybieram Montuj partycję, a jako punkt montowania wpisuję /media /Windows. Klikam Akceptuj. Następnie klikam Dalej.